Jako fundament nowe standardy ustawiam. Dzięki nim komfort życia poprawiam. Te standardy są częścią mojej tożsamości. Tworzą trzon mojej silnej osobowości. Jestem osobą niezależną finansowo, żyjącą swobodnie, lekko, światowo. Mój standard to wysokich dochodów posiadanie, co miesiąc dużych kwot zarabianie. Wysokie standardy dla siebie wyznaczam, na nowy, lepszy poziom życia wkraczam. Wysokie standardy w życiu utrzymuję, codziennie zgodnie z nimi postępuję. Jestem osobą, która dobrą energią emanuje. Mam w sobie spokój, który każdy czuje. Nigdy nie będę udawać kogoś, kim nie jestem. Będę iść za tym, co jest moim prawdziwym szczęściem. Tylko to, co mnie wspiera, do siebie dopuszczam. Bez względu na wszystko siebie nie opuszczam. Schodzenia niżej tych standardów nie toleruję. W ich przestrzeganiu ze sobą nie dyskutuję. Jestem osobą niezależną finansowo, żyjącą swobodnie, lekko, światowo. Mój standard to wysokich dochodów posiadanie, co miesiąc dużych kwot zarabianie. Wysokie standardy dla siebie wyznaczam, na nowy, lepszy poziom życia wkraczam. Wysokie standardy w życiu utrzymuję, codziennie zgodnie z nimi postępuję. Jestem osobą, która dobrą formę utrzymuje, aktywnie ćwiczy, zdrowe nawyki kształtuje. Osobą, która troskliwie dba o swoje ciało, aby piękny, zdrowy wygląd jak Dłużej miało. Taką osobą jestem i to się nie zmienia. To mój wybór, podstawa mojego istnienia. Taką osobą jestem i tak żyję. Ta pewność siebie wprost z serca płynie. Jestem osobą niezależną finansowo, żyjącą swobodnie, lekko, światowo. Mój standard to wysokich dochodów posiadanie, co miesiąc dużych kwot zarabianie. Wysokie standardy dla siebie wyznaczam, na nowy, lepszy poziom życia wkraczam. Wysokie standardy w życiu utrzymuję, codziennie zgodnie z nimi postępuję. Mam wokół ludzi, którzy się uśmiechają, którym rozmowy ze mną radość sprawiają. Działam w zgodzie ze sobą, siebie szanuję. Nigdy z siebie nie rezygnuję. Te standardy w moją osobowość wrastają, wielką siłę do życia w obfitości mi dają. Z nową tożsamością czuję się jak w domu, nie pozwalam burzyć tych standardów nikomu. Wysokie standardy dla siebie wyznaczam, na nowy, lepszy poziom życia wkraczam. Wysokie standardy w życiu utrzymuję, codziennie zgodnie z nimi postępuję. Taką osobą jestem i tak żyję. Ta pewność siebie wprost z serca płynie.